Na razie na OBS jest.
Ale na Krzysztofie Bibiku będzie stream?
Tak. O, chyba jest? Nie wiem, czekaj.
Jest! Masz zaplanowane na... Nie wiem, na którą...
<laughs> Za minutę pewnie, bo jest opóźnienie.
Działa.
Dobra.
Działa, działa stream.
To dawaj, robimy streama z jednej gierki, zobaczymy, jak działa.
Dobra.
I could be the one to make you... A przestroiłem wczoraj gierki. Startuję. Czekaj, YouTube chat mam na drugim ekranie. <laughs> Ojej.
Masz czat?
Okej, a jak tam tu? O, moja transmisja. O, zero wyświetleń. Zero ten, doskonały.
Ty, no ja jestem wyświetleń. Masz lajka.
<laughs> Mam zero napisane. O, jestem.
Ty, no ja jestem wyświetleń.
O, działa, dobra. Chyba działa. No to z kamerkami to jeszcze tego nie próbowałem.
No, bo tam musisz dodać overlaya jakby, co nie?
Czekaj, ja mogę swoją kamerkę dodać tu? Dajcie mi kamerkę. Wziął do obrazu. Kamerka gdzieś tu powinna być pewnie.
Ale małe opóźnienie jest.
A to jest najmniejsze, kiedy mogę dać.
I don't like the juice. Nie, no na pewno możesz zwiększyć opóźnienie.
No, czemu dałem normalne? Dobra, czekaj.
Tak.
O!
Zwiększyć
O!
opóźnienie.
O kurde, patrz to!
O, dobre dałeś. Możesz być streamerem już.
No.
Normalnie. Jak klikniesz w ustawienia w OBS-ie, gdzie są ustawienia?
Kasuję to. Ustawienia? Nie mam.
No, jest coś takiego?
Gdzieś to pewnie. Ustawienia. A.
O, no, wyjście teraz w ustawieniach.
Nie. Nie, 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 czekaj, nie, nie, nie trafiłem ustawienia.
To
Właściwości? Nie. Uuu! To nie. O!
Danikiem.
Kasuj mi tą kamerę. Czekaj, chcę to. To chcę ten usunąć, o. Zobaczymy, czy C działa. Nie, no raczej tak. Train, Mirek, Ancient. Mirka banować? Dobra, banuję Mirka. Juventusik. Ten, co ma 1.20 HD. Dobry team mamy. Teoretycznie.
Gdzieś w prawym dolnym są te ustawienia, wiesz?
Są.
O. I teraz wyjście.
Wyjście?
I teraz W transmisja.
A, i tu później jest to?
Gdzieś tu będzie w wyjściu. Gdzieś jest.
No, jest.
No i opóźnienie jest. Powinno być.
Nie ma. <laughs> O! Czekaj. Nie.
Włącz. Nie. No tam właśnie, tam powinno być. Weź wyżej. Nie wiem.
Tryb wyjścia prosto.
Nie wiem, o co chodzi. Ale dobrze, że działa chociaż tyle. Na razie. To właśnie. Jak dziś tata myślisz, polskie drużyny to poradzą?
Legia przegra.
No, Raków też myślę, że może przegrać przez tego Papszuna.
Dwa wyświetlenia już mamy.
Lech myślę, że wygra. I Jagiellonia też myślę, że wygra.
No,
No.
najracjonalniejsza
No.
A
No.
to
No. Szczególnie, że dalej nie poszedł tam.
Nie, w przerwie przecież.
No.
Kontakty ma takie, a nie takie. Znaczy,
No pewnie ci z Rakowa tylko niech spontanie jakoś właściciela.
O kurde.
No właśnie.
Tylko że teraz
No mam do tego. No to żeby to się mówić, no. Widziałeś, że to jest na terminowe na sobie? Zamiast no, dają. Albo wcześniej dają. Nie lubi. No. No. I widziałem to, że to jest tak. O, nie, nie, nie. Witam.
Witam. Będzie na razie mam ze stoppingu, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało w grze. Jeszcze wszystko wyłączyć, co mam. A, streama wyłączę też. To.
O, jakbyś... Dobra, poczekaj.
Ty, a nie chcesz sobie pociągnąć światłowodu na liściastą?
Właśnie mamy na liście siostry, ale nie kupiliśmy.
No. Powiedz, że to zostajesz streamerem i potrzebujesz.
Dobra. Nie, dobra.
Ja nie mogę kupić.
Ty, ale jest.
Hello.
Hello, hello.
Hello. How are y'all doing today?
Great, great, let's win.
You know, it's not fun. My fucking ping, bro. I'm gonna get pissed off.
A to wszyscy mają taki ping chyba przez serwer na razie.
No, ja nie mam.
No, gram na Szwecji.
Yeah, I'm from NA.
No dobra, ale no to.
Ty, naszy z Ameryki.
No.
Się nie dziwię, że ma ping.
What's going on?
No, ale może wyłącz streama i zobacz, czy ci się zmniejszy ping.
Chcę, żeby się zmniejszył. Ale na razie mi to nie przeszkadza.
No, ale czy jakoś tak znacznie ci się zmniejszy?